I've never had anyone complete the words I say. You told me the one you're with can make you feel this way. If the shoe fits, wear it.
W dzisiejszym odcinku zabieram Was do Szczelińca Wielkiego.
No dobrze.
Będzie to dzisiaj już mój piąty szczyt, także no jest konkret, jest grubo. Wy to oglądacie w piątym odcinku z rzędu. Miałem iść dopiero jutro, ale zachód słońca jest za 20 parę minut, a jak czytałem, no to tam chyba pół godzinki jest wyjście w górę. Padać już nie będzie, bo padać padało przed chwilą, więc to mnie po prostu ominie. Ciekawe, czy schronisko będzie otwarte, a mi sobie pieczątkę podbił. No to co, zapraszam Was na widoki z trasy na Szczeliniec. Dobra, lecimy, moi drodzy. Wchodzimy, mamy tutaj Park Narodowy Gór Stołowych, schronisko na szczycie czynne, o, do 22, także super. Co tutaj mamy? Szczeliniec Wielki, schronisko, pół godzinki, także zdążę. Szlak zaczyna się po takich kamieniach, nie wiem, czy on będzie cały czas taki, ale i to nie robi różnicy, tylko muszę bardziej uważać, bo popadało i te kamienie są mokre. Nie chciałbym wybić zębów albo cokolwiek sobie zrobić. Idziemy żółtym szlakiem. Tam zachodzi słońce. Patrzcie tam na te kolory. Jak to słońce zachodzi. Widzicie? Na drzewach? Bajka. Jeszcze do tego zaczyna padać. Także już w ogóle wszystko mamy. Zachód słońca. Przepiękny. Deszcz. Kamienie. No wszystko po prostu, <laughs> co bym chciał, no to mam. A ja się spieszę, żeby zdążyć. Do schroniska zdążę. Nie chciałbym później schodzić po ciemku, z racji tego, że żeby się tutaj gdzieś nogi nie uślizgnąć, bo nie mam czołówki. Jejku, wow, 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 wow. Patrzcie. Miałem tutaj iść wczoraj, ale z racji tego, że tak wyszło, no to lecimy dziś.
Jakie wielkie głazy tutaj są. Słoneczko zachodzi, a ja wciąż smykam ku górze. Dajcie znać w komentarzach, czy ktoś z Was kiedy wchodził właśnie tak o zachodzie słońca tędy. Na mnie to zrobiło wielkie wrażenie, a uwierzcie, że na filmie tego tak nie widać jak na żywo. Jeszcze trochę. Tu już wyszedłem na płasko. Pewnie za chwilę znowu jakieś podejście będzie. Ale można złapać na chwilkę oddech. I zaczynamy. 10 minut, ja tutaj wchodziłem 5 minut, czyli <clears throat> czas naprawdę dobry. 15 minut na górę, może szybciej. Z tego co gdzieś wyczytałem, jest tutaj coś chyba 655 schodów, więc lecimy.
Remember we said with faith we try to let this pass. And no matter how much we avoid it, we would still cross paths. If the shoe fits, wear it. If there's no comparing, how this is true love, I swear it. And we need
Dobra. Jesteśmy, idę załatwić formalności i następnie lecę dalej. Patrzcie, tutaj jest schronisko na Szczelińcu, a tutaj jest przepiękny, przepiękny widok. Jeszcze jedno ujęcie, teraz sobie troszkę przyciemniłem, bo było za wysokie ISO. O. Wow. Patrzcie, jak schronisko wygląda.
Jak padają na niego promienie słońca z zachodu, jest bajecznie oświetlone i nabiera koloru. Dobra, ja wchodzę przybić pieczątkę. Dobra. No i dobra, teraz jeszcze dokonać formalności. Jak widzicie, z tym pięknym zachodem słońca. Przybijemy sobie pieczątkę. Szczeliniec Wielki. Okej. Przybijamy. Dobra. I lecimy dalej. Dobra, i lecimy jeszcze przez Szczeliniec. <clears throat> Pozwiedzać. Także raz, dwa. Co mi się uda wam pokazać, to wam pokażę. Czego nie, no to nie. No bo już będzie coraz ciemniej. Także ja to robię wszystko biegusiem. Musicie mi wybaczyć, bo jak widzicie i tak jest ciemno, to za wiele wam nie pokażę. Będę wam pokazywał tylko najistotniejsze rzeczy. Wychodząc do góry, tutaj jest chyba ten najwyższy szczyt, najwyższy punkt. Tam zachód, to co już widzieliście, Kaczęta. Lecimy, lecimy szybciutko.
Remember we said with faith we try to let this pass. And no matter how much we would still cross paths.
Ścieżka skalnej rzeźby. No i zszedłem tam z góry i tutaj jeszcze mam śnieg w tym szczelińcu. Jak wam, że to jest, że jest dużo chłodniej, coraz ciemniej. Ja coraz mniej widzę. Zobaczymy, jak to tam dalej będzie. Jakaś kolejny punkt. Piekiełko. No, powiem wam, że piekiełko jest. Jak widzicie, tutaj jeszcze śniegu trochę leży. Mam nadzieję tylko, że zdążę stąd wyjść, dopóki się zrobi ciemno, bo jak już się zrobi ciemno, no to już będzie kicha. Szkoda, że nie mam czołówki, bo byście widzieli, jakie tutaj są warunki. W sensie, jak wąsko, łańcuchy i tak dalej. Kolejny punkt widokowy. Tym razem ósemka. Teraz jest niebo.
Dobra, lecimy, let's go! Jak widzicie, u mnie się już robi powoli zmrok, ale już mi niedużo zostało, także cieszę się, że uda mi się to przejść, bo tak to miałbym taki niedosyt. Wy za dużo teraz nie zobaczycie, ale mam nadzieję, że ten zachód słońca wam zrekompensuje wszystko. Jaśniej mogę wam coś jeszcze nagrać. Jak widzicie. Wow, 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 wow. To jest to. Patrzcie na te skały.
A few moments later.
No, u mnie już się zrobił tutaj taki zmrok, że muszę sobie pomóc latarką, bo tak to by mnie nie było widać. Muszę też patrzeć pod nogi, bo jest mega ślisko. No i już kilka razy noga mi ujechała, także powiem wam, że trzeba naprawdę uważać. Minęło 40 minut. 40 minut od wyjścia od samochodu, a tak jak widzieliście tutaj na filmie, byłem jeszcze w schronisku. Robiłem tam filmy tego zachodu słońca. Do tego, co jeszcze robiłem? Robiłem zdjęcia, relacje dla was. No, zrobiłem to biegiem. Troszkę się obawiałem wchodzenia w te skały, ale po prostu raczej bym sobie nie darował. Znaczy no, nie darował. Miałbym mega niedosyt, gdybym tego nie obszedł. A to, że z racji tego, że jestem uparty, no to po prostu to zrobiłem. Między innymi dla was, tak żebyście po prostu też mogli zobaczyć, kto tutaj jeszcze nie był, żeby mógł zobaczyć, jak to mniej więcej wygląda. Oczywiście zgodzę się z większością też z was, że za dnia to robi zupełnie inne wrażenie, te skały. Ja chodziłem już bodajże w Luksemburgu bądź w Belgii po takich szlakach. No to powiem wam, że te szlaki takie po prostu szczelinowe, no robią robotę. Ja będę kończył na dzisiaj, także co? Dzięki wielkie, że byliście ze mną tutaj dzisiaj do samego końca w tym odcinku. Proszę was o zostawienie suba, aby więcej takich akcji <laughs> było. Do tego łapkę w górę dla zasięgu. No i zapraszam na kolejny odcinek. Kolejny szczyt to Wielka Sowa. Jeżeli macie ochotę, to zapraszam was, oglądajcie i wspierajcie. <laughs> Będę wam mega wdzięczny. Dobrego wieczoru, bo dla mnie to już jest wieczór, już jest noc. Zrobiłem dzisiaj 50 tysięcy kroków. 50 tysięcy kroków, 30-35 kilometrów, także wynik uważam bardzo dobry. No i dzień dzisiejszy kończę właśnie na Wielkim Szczelińcu, także do usłyszenia i do zobaczenia. Trzymajcie się. Hej!
5 minutes later.
Kuźwa, ale chora akcja. Powiem tak, musiałem wejść praktycznie drugi raz na Szczeliniec. Pamiętacie to miejsce, gdzie było do schroniska 10 minut?
Wróciłem z powrotem tędy, tylko że inną drogą. <clears throat> Dlaczego? Dlaczego, że szlak mnie poprowadził na inny parking niż z tego, co ja wyszedłem. Więc musiałem zapieprzać szybko do góry, bo już się robi tak ciemno, że ja za moment kompletnie nic nie będę widział. I dzięki temu, ja mówię, coś mi tak nie pasowało te 40 minut, że tak szybko. Ja wiem o tym, że ja zasuwam, ale bez przesady zaś. Nie wiem, czy mam tędy iść. Dobra, kończę póki co, bo szukam szlaku. Bo na razie mam tylko takie widoki. Tyle widzę. Tutaj jest ochrona ścisła. Nie wiem, którędy mam iść. Tędy czy tędy. Zobaczę jeszcze tutaj. Chyba tędy, bo tutaj jest tak. Stąd był żółty, więc tam ochrona ścisła, więc tamtędy zapewne nie można iść. Dobra, ja lecę i widzimy się na dole, to wam resztę powiem, pokażę co i jak. O, ja właśnie wróciłem pod samochód, patrzcie, jaki jestem mokry. Już wam opowiem, co tam się wydarzyło, w sensie takim, dlaczego poszedłem tam, a nie tutaj. Znaczy poszedłem dobrze, tylko myślałem po prostu, że już będę na parkingu i sobie szedłem lightowo, nagrywałem się wam, a finalnie się okazało, że wylądowałem po drugiej stronie drogi. Musiałem z powrotem wejść do góry i potem z góry zejść, ale jestem cały i zdrowy, także co, wsiadam w samochód i ruszam w dalszą podróż. Także tym razem już wszystkiego dobrego i do zobaczenia. Trzymajcie się, hej!